Dzień dobry kochani, z tej strony Scarlett, witam was serdecznie na kanale Game Scarlett i zapraszam was na kolejny odcinek naszej serii z Planet Zoo. Jest mi naprawdę mega miło, że wam się ta seria spodobała, że chcecie ją oglądać i ogólnie, że jest fajnie. Naprawdę mega się cieszę, bo myślałam, że może już wam się to znudziło, a jednak okazuje się, że czekaliście bardzo na tę Planet Zoo, a ja ostatnio mam fazę mocną, więc pogrywam sobie w nie i sprawia mi to naprawdę dużo przyjemności. Jeżeli chodzi o zmiany w naszym zoo, to tutaj zaczęłam sobie już ogarniać temat związany z tą częścią kazuarową, ale jeszcze nie jest to dokończone. Dzisiaj mam nadzieję, że uda mi się zaoszczędzić tyle pieniędzy, żeby udało mi się zrobić kilka ekspozycji, których nam jeszcze brakuje, a brakuje nam bodajże, zaraz wam powiem, mój magiczny zeszyt muszę wziąć z notatkami. Musimy mieć tutaj jeszcze tilikwę scynkową oraz zaradnicę śmiercionośną, jeżeli chodzi o nasze wystawy. Pozostało nam tylko i wyłącznie jeszcze zrobić krokodyla różańcowego i część związaną z Australią mielibyśmy już mniej więcej, jeżeli chodzi o zwierzęta oczywiście, zakończoną i moglibyśmy przejść do kolejnej, a kolejna, tak sobie myślałam, że to mogłaby być jednak ta wodna, a nie Ameryka Południowa, dlatego że wodna jest teraz nowym dodatkiem i się mnie pytaliście bardzo o tę wodną, czy będę ją nagrywać, a ja jeszcze mam tą wersję taką rozszerzoną, gdzie udało się wreszcie badania techniczne zrobić. To był po prostu błąd związany z... No, błąd, który naprawiła jedna z aktualizacji, ale wracając, pytaliście się o te wodne. Ameryka Południowa mogłaby trochę poczekać, a my moglibyśmy sobie tym krokodylem różańcowym przejść jednak do strefy wodnej. Może tu jednak ten krokodyl różańcowy by się znalazł, żebym tutaj mogła sobie zbudować tę strefę wodną, przepraszam. A tu mielibyśmy strefę związaną z Ameryką Południową. I ja mam tę wersję taką rozszerzoną Planet Zoo, bo ją sobie jakby uzupełniłam, gdzie dochodziły te takie jakieś karłowate hipopotamy, czy coś takiego, nie wiem dokładnie, ale je też bym chciała sobie tutaj umieścić, więc zobaczymy. Nauczyciel traci dużo czasu na chodzenie, no cóż, ja ci nauczycielu poradzę, będę jeszcze tutaj inne rzeczy ogarniać. Dobra, co ja chciałam wam powiedzieć? Co ja chciałam wam powiedzieć, bo nawet nie wiem, co ja chciałam wam powiedzieć. I przypadkiem <laughs> wzięłam kredyt na 5, bo mi się kliknęło i teraz muszę go spłacać. I w ogóle jest jakaś taka masakra z tym związana. Zoo mało gotówki, tak wiem, że mało. Właśnie tą przez przypadek sobie wzięłam. Tak się po prostu wkurzyłam, bo chciałam nacisnąć tutaj, że gotowe, że pożyczka spłacona i jakoś, nie wiem, jak totalna ostatnia lama tutaj kliknęłam i no muszę czekać. Ale tak czy inaczej, jak już mówiłam, będziemy robić ekspozycję, bo na ekspozycjach można trochę zarobić. Tutaj jeszcze wypadałoby to ogarnąć, bo tu mamy taką brzydką toaletę, bardzo brzydką, niezabudowaną niczym. A jeżeli chodzi o kangur, wkrótce doczeka się potomstwa. O Jezu, będzie dzidziuś kangur!
A ja się cieszę, bardzo się cieszę. Będziemy sobie tutaj ustawiać resztę tych takich rzeczy właśnie związanych z ekspozycjami. Więc przejdźmy sobie może teraz do wyrównania płasko do fundamentów. Tu będzie płasko do fundamentów. Ewentualnie sobie zrobię tym drewnem, tak ładnie tutaj. Zaraz wam powiem, co jest kazuar na pewno. Te dingo sobie zostawiam, bo mają piękne geny, więc ich nie sprzedaję. Wystawiłam kangury, ale zostawiłam sobie tutaj tego kangura i tego kangura, bo mają fajne geny, z tym, że podejrzewam, że chyba tego sobie sprzedamy, zhandlujemy, bo 274 ten ma lepsze geny. Więc puścimy go tak za 5000. Ja nie robię za 10 tysięcy zwierząt, w sensie nie sprzedaję za 10 tysięcy. Ale tak z 5000 myślę, że mogę za takiego, z takimi genami kangura albinosa wziąć. Ale... Nie wiem, co z tymi kazuarami. No te kazuary się raczej nie sprzedadzą. A wiecie co? Wezmę je, sprzedam za gotówkę. <laughs> Chociaż dużo na tym nie zarobię. No ale one nie mają jakichś super genów, więc nie sądzę, żeby ktoś w ogóle chciał się połasić i je właśnie ode mnie zakupić, więc nie sądzę. A ten to już w ogóle z jakimiś takimi masakrycznymi nie, żadne handlu. Szybka transakcja. Zwierzęta zaadoptowane i gra od razu. Hej, oni nie są w odpowiednim klimacie i w ogóle wszystko na nie. Mega na nie. Dobra, robimy to tak. A czemu ja tutaj miałam to mieć zaznaczone? Goście od początku, jest ostatnie myśli, brak <laughs> myśli. Ostatnie myśli, nie mam myśli. Robimy sobie tutaj, ty jesteś tą tilikwią, o której zaraz przeczytamy. Ciężka nazwa. Ale niech będzie. A tutaj to jest <laughs> zasłonięte z tej strony. Ale niech będzie zaradnica śmiercionośna i tutaj też zaradnica śmiercionośna. Zdradnica, Boże! <laughs> To też dobre, zdradnica, zawsze zaradnica, zaradnica, zdradnica. Nie znam się na po prostu tych śliskich, oślizgłych, dziwnych zwierzętach. Nie lubię ich. Więc ten. Co złego oczywiście to nie ja. Termoregulator wody, ale fajne. Nie, ale serio nie znam się. Myślałam, że to zaradnica to jest jakaś zdradnica cały czas. A też mi nie zwracaliście uwagi, <laughs> więc... Nie wiem. Czy też to tak dziwnie nazywaliście, nie zwróciliście uwagi? Jestem serio w szoku. I to sobie zrobimy to tu, a to zrobimy tu.
Ustawiamy sobie o tej tilikwi, żeby było tutaj gadane. Ale to chyba bardziej tu. I o zaradnicy. Zdradnicy! Znowu ta zaradnica, to zdradnica. Karo! Nie myl. Dobra. I teraz tak. Musimy sobie ustawić dobrostan, czyli temperaturę dobrze. A wy macie wszystko ok. I teraz jeszcze jedna rzecz. Coś jeszcze tutaj powinnam zrobić. Nazwać. Coś tutaj wygrałam? Coś się mi tutaj pokazuje, ale nie wiem, o co chodzi. Traci dużo czasu na chodzenie. No okej, no niech sobie chodzi. Kopiujemy, żeby ludzie nam tutaj money money wrzucili. Wrzucajcie hajs. Zwierzęta same się nie, wiecie, nie wykarmią. Musicie wrzucać pieniądze. I lecimy sobie teraz tu do badań weterynaryjnych i proszę bardzo. A zdradnica jest już opracowana. To w którymś zoo musiała się już znaleźć. Mam nadzieję, że one się będą fajnie mnożyć, żebym mogła potem spokojnie je sprzedawać. I co? Prosiliście mnie, żebym jednak wam czytała te informacje dotyczące zwierząt, dlatego sobie lecimy to ogarnąć. Moi drodzy panie i panowie, Tilikwa Scynkowa, na pewno dobrze to czytam, na pewno. Scynk olbrzymi to gatunek gada zamieszkujący tereny leśne, busz i półpustynne tereny Australii. Jest to zwierzę o szerokim, przysadzistym ciele, trójkątnej głowie i grubym ogonie. Spotkać je można w różnych odmianach kolorystycznych, ale zwykle ma brązowe, beżowe i czarne łuski układające się w pasiasty wzór. Charakterystyczną cechą tego gada jest jaskrawo niebieski język. Dorosłe osobniki osiągają długość od 45 do 60 cm. Dane gatunku potrzeby społeczne. Scynk olbrzymi prowadzi samotniczy tryb życia i wchodzi w interakcję z innymi osobnikami swojego gatunku wyłącznie w celach rozrodczych lub aby rywalizować o samicę. Jak zawsze.
Rozmnażanie. W okresie godowym samce scynka olbrzymiego podążają za samicami po ich śladach zapachowych. Jeżeli za jedną samicą podąża kilku samców, najczęściej dochodzi między nimi do spotkania i agresywnej walki o prawo do rozrodu. Zwycięzca może przystąpić do kopulacji z samicą. Podczas parzenia samce mogą zachowywać się agresywnie w stosunku do samic i mogą używać zębów oraz pazurów. Po kopulacji samice miewają zadrapania i blizny. Oh god! Po 3 do 5 miesiącach od zapłodnienia samica rodzi od 10 do 15 <laughs> młodych. Samica nie opiekuje się potomstwem, opuszcza je, a młode są samodzielne od urodzenia. Scynki olbrzymie osiągają dojrzałość płciową w wieku od 18 do 24 miesięcy i dorastają do maksymalnych rozmiarów w wieku około 3 lat, gdy osiągają długość około 40 cm. Masakra! No to rozumiem, że to jest jakiś Christian Grey i w ogóle. <laughs> Scynk olbrzymi. Dobra. Dziękuję za informację. Lecimy sobie teraz do zdradnicy, która całe życie była zaradnicą dla mnie, ale będzie zdradnicą. Encyklopedia. Czuję się jak ta, jakaś tam Nela mała reporterka w tej chwili. O, czytałam to siostrzenicy. Lecimy. Zdradnica śmiercionośna to jadowity wąż zamieszkujący tereny trawiaste, lasy i burz we wschodniej i południowej części Australii. Węże te mają trójkątne łby, kępe ciało i gwałtownie zwężający się ogon, a ponadto pasiasty wzór w kolorze jasnobrązowym, ciemnobrązowym i szarym, który zapewnia znakomity kamuflaż wśród opadłych liści i rumoszu skalnego. Zdradnice śmiercionośne mierzą około od 70 do 100 cm długości. Gatunek ten nie jest wprawdzie sklasyfikowany jako zagrożony, ale zagrożeniem są dla niego ropuchy olbrzymie, gatunek inwazyjny w Australii. Ropuchy olbrzymie często pożerają młode węże, a gdy dorosłe węże zjadają ropuchy olbrzymie, ulegają zatruciu toksynami znajdującymi się w ich skórze, w wyniku czego umierają. Uuu, oh my god! Zdradnice śmiercionośne prowadzą samotniczy tryb życia i na wolności nie wchodzą w interakcję z przedstawicielami swojego gatunku. Spotykają się rzadko, z wyjątkiem sytuacji, gdy samce poszukują samic do rozrodu. W poszukiwaniu samic samce podążają za sygnałami feromonalnymi. Gdy dojdzie do spotkania dwóch zdradnic przeciwnej płci, samica lekko się zwija, sygnalizując zainteresowanie i pozwala samcowi pełznąć na siebie. Samiec przykrywa samicę całym swoim ciałem, zakładając swój ogon pod jej ogon i para kopuluje od 5 do 9 miesięcy później samica rodzi od 5 do 20 młodych, które od razu po urodzeniu stają się niezależne. Samce osiągają dojrzałość płciową w wieku od 2 lat, a samice nieco później, gdy mają 3,5 roku.
Aha. Interesujące. <laughs> Interesujące, powiedziałabym. Ale dobrze, dobrze. Mamy to. Koala wkrótce doczeka się potomstwa, a my idziemy sobie do udogodnienia, ponieważ bardzo chciałabym postawić tutaj dla ludzi toaletę. I robimy sobie tutaj motyw Australia. Duża toaleta się zmieści, czy nie? Żeby ludzie sobie tutaj mieli już na wejściu możliwość skorzystania. Ale duża to jest taka faktycznie duża. Duży sklep, mała toaleta. Może jednak małą tu umieszczę. Myślę, że to będzie lepiej wyglądało. No i będzie nam potrzebne to drewienko, którym tutaj będę chciała to ładnie wszystko, jak wiecie, ozdobić. I teraz, kochani, tak, bo to często pytacie, pamiętajcie o tych opcjach tutaj. Sobie odklikujecie, klikacie w zależności czego oczekujecie i co chcecie od tego drewna, bo pytacie się mnie o to, jak to zrobić, jak to ułożyć, jak to ogarnąć i właśnie ogarnia się to w ten sposób. W zależności czego oczekujecie, co chcecie zrobić, tak sobie z tym ustawiacie. Macie tutaj blokadę położenia, blokadę położenia obrót, wyrównaj do powierzchni, także możecie sobie, jeśli ktoś jest zainteresowany oczywiście takimi rzeczami. Ktoś mi pisał, że nie może patrzeć, jak ja marnotrawię pieniądze, ale ja nie wyobrażam sobie robić zoo i walnąć wszystkie zwierzęta i niczego tutaj jakiegoś tak nie ozdobić. Co to za przyjemność z gry? Właśnie mnie największą frajdę w tym sprawia tworzenie zoo, a nie wrzucanie <laughs> zwierząt. No i geny, geny, geny. A ktoś jeszcze pisał, że wszystkie wybiegi robię tak samo i jakby taki jest zamysł. Ja to celowo <laughs> robię. Nie silę się na nic innego, bo bardzo mi się podoba ten pomysł, gdzie mamy jakby trzy możliwości zerknięcia na zwierzę, czyli jest to możliwość taka, że po prostu idziecie sobie prostą ścieżką, możecie tak z góry popatrzeć, ale możecie sobie też wyjść na taras i popatrzeć. I pewnie teraz się zastanawiacie, bo to nie wygląda zbyt dobrze, to zaraz wam pokażę, jak to rozwiążemy. Lecimy sobie tu, klikamy X i na dół. I to samo z tym. I na dół. I na dół.
Dobra, na razie to zostawię tak, żebyście mniej więcej widzieli, jak to zostanie zabudowane. Tutaj oczywiście będą kwiaty, prawdopodobnie te zielone, bo one tutaj są wszędzie, więc tutaj też by pasowało, żeby były na tej części. Natomiast zastanawiam się, co dalej i myślę, że możemy sobie wejść, bo jest 28 minut, ja mam nagrania, pewnie zrobię wam z tego dużo, dużo mniej, ale chciałabym sobie wejść tutaj do naszego rynku zwierząt i popatrzeć sobie za krokodylami, jak w ogóle sprawa się ma z nimi, bo szczerze to nie są jakieś zwierzęta pierwszej potrzeby u mnie, w sensie nie pamiętam, czy ja z nich korzystam. O! Albinos biało-zielony. To ja poproszę. <laughs> Albinosa biało-zielonego 14,2, czyli jeszcze będzie do rozrodu. Nie wiem, co z tymi. Piękne geny są, a nie wiem, ile może być krokodyli. I nie mam zupełnie pojęcia, jak im zrobić wybieg. O, jaki dzidziuś! Piękny krokodyl. Najmniej zagrożony, siedlisko, ja chcę tylko dane gatunku. Wielkość grupy osobników od 1 do 2, jeden samiec, maksymalnie jedna samica. W ten sposób, no to trochę się komplikuje. Ale powiedziałam, słyszeliście, że albinosy nazwałam zwykłe, a zielone niezwykłe. Dobra, informacje ogólne, wielkość populacji na wolności od 200 tysięcy do 300 tysięcy. Krokodyl różańcowy to gatunek wyjątkowo dużego gada zamieszkującego wybrzeża południowo-wschodniej Azji, północnej Australii oraz wschodnich Indii. Jest skutecznym i niebezpiecznym drapieżnikiem ze szczytu łańcucha pokarmowego, a samce tego gatunku dorastają do długości od 3,5 do 6 metrów i osiągają wagę od 200 do 1000 kg. Samice są znacznie mniejsze i mierzą średnio od 2,7 do 3,4 metra oraz ważą 120-200 kg. Pysk i korpus osobników obu ci są szersze w porównaniu do innych gatunków krokodyli, a ich skóra ma kolor od jasnobrązowego po zielono-szary i może różnić się w poszczególnych populacjach. Gatunek ten nie jest zagrożony. Częściowo ze względu na zdolność przepływania dużych odległości wzdłuż wybrzeży w poszukiwaniu terytorium, naturalne terytoria tych zwierząt uległy jednak zmniejszeniu i gatunek ten nie występuje już w wielu rejonach Azji Południowo-Wschodniej i Chin, w których kiedyś był często spotykany. Krokodyle różańcowe prowadzą samotniczy tryb życia. Na pewno różańcowe? Różańcowe.
Są terytorialne i wyjątkowo agresywne. Samce tolerują na swoim terytorium samice, a samice opiekują się młodymi przez pierwszych 8 miesięcy ich życia, ale poza tym wyjątkiem również żyją samotnie. Rozmnażanie w sezonie rozrodczym samiec krokodyla różańcowego próbuje zbliżyć się do zamieszkującej go terytorium samicy i jeśli ta mu na to pozwoli, para odbywa zaloty, pocierając się nawzajem głowami, a następnie kopuluje pod wodą. Ciężarna samica nosi jaja przez 1 do 2 miesiące, a następnie buduje gniazdo na brzegu rzeki lub laguny i tam składa jaja. Broni ich zaciekle w okresie od 80 do 98 dni. Ale w sumie mogę to podzielić i mogę sobie go przenieść, jeżeli chodzi o wybieg, nie? Więc albo zrobić takie zielone i albinosowskie, albo nie wiem, ale chciałabym mieć i takie, i takie. 14 lat. Śmierć 1, 4, 3 miesiące, 24 miesiące między urodzeniami, rozmnażanie w niewoli łatwe, status badań, siedlisko. Minimalne wymagania 210 metrów kwadratowych, czyli mniej więcej takie dzidziusiowe to by było. Ale one potrzebują wody i... No i myślę, że je tu chyba jednak wrzucimy. Przy dingo? No chyba tak. Chyba tu będzie najlepiej, albo tu. Może tu jednak. Nie wiem. <laughs> Ale to już byśmy mieli wzniesienie i tutaj wypadałoby tylko i wyłącznie zrobić takie stąd zejście. Rozumiecie? Tak, do oglądania tych krokodyli, więc myślę, że to byłoby nawet całkiem dobre. To ja muszę jeszcze coś zrobić, bo tutaj będzie ta zieleninka i tutaj też bym chciała, żeby ta zieleninka wyglądała jak z tej strony. Tutaj, po tej, więc też będziemy sobie na to czekać. Dobra, kochani, ja chyba będę na dzisiaj kończyć odcinek. Przepraszam, że on jest jakiś taki mało konkretny, ale też wiecie, nie zawsze będziemy robić nie wiadomo jakie wybiegi, jakieś sprawy organizacyjne też być muszą. Tylko że tutaj się trochę zastanawiam, bo skoro oni się parzą, to znaczy, że te samce za niedługo dorosną, a jak te samce za niedługo dorosną, to będzie tutaj dosyć ciekawie. Natomiast u kangurów widzę, wszyscy już z antykoncepcją biegają, a ty jesteś już stary, więc proszę bardzo, żegnaj, mój drogi. Te, co sobie zostawiłam, jeszcze poczekają, ponieważ one chyba mogą mieć jakieś związki jeszcze z tymi kangurami, ale pójdę sobie teraz do handlu zwierzętami i popatrzę sobie za kangurem jakimś fajnym. A może koala jakiś będzie wystawiony? Ale Boże, serio tyle hajsu za taką Brzydką koalę, to tutaj można chyba na koali nieźle się dorobić. No, dobra, tak czy siak, kochani, kończę. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Facebook, Instagram, jak zawsze dla Was w opisie. Widzimy się w kolejnym odcinku Planet Zoo, a w kolejnym odcinku albo będziemy robić dla krokodyli wybieg, albo on już będzie zrobiony i będziemy się zajmować kolejną strefą, czyli strefą wodną. Ja dziękuję za uwagę, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia. Cześć!